Dworek nad Pilicą Spa to centrum konferencyjno-wypoczynkowe położone w malowniczej miejscowości Nowe Miasto nad Pilicą. Obiekt oferuje dwie klimatyzowane sale konferencyjne wyposażone w najnowocześniejsze rozwiązania technologiczne. Szkolenia i konferencje organizowane są dla grup od 10 do 50 osób. Naszym klientom zapewniamy wsparcie profesjonalnego koordynatora. Dworek nad Pilicą Spa to także 22 luksusowo wyposażone pokoje z bezpłatnym dostępem do internetu, organizacja przyjęć weselnych oraz zaślubin, wyśmienita międzynarodowa kuchnia oraz degustacja win własnej produkcji. Bezpośredni dostęp do rzeki Pilicy z przyległą plażą umożliwia organizację spływów kajakowych, skorzystanie z wyciągu do wakeboardingu oraz wiele innych atrakcji na świeżym powietrzu. Po aktywnie spędzonym dniu czeka na Państwa relaksacyjne centrum spa, w którym skorzystacie Państwo z groty z tężnią solankową, łaźni kwiatowej, gabinetów kosmetycznych oraz jacuzzi. Centrum organizuje turnusy rehabilitacyjno-rekreacyjne dla dzieci i młodzieży ze stwierdzonymi wadami postawy. Zajęcia prowadzone są przez wykwalifikowanych specjalistów z Centrum Ortopedyczno-Rehabilitacyjnego LINMED w Warszawie. Zapraszamy do Dworku nad Pilicą Spa. Więcej informacji na stronie www.dworeknadpilica.pl oraz pod numerem telefonu 48 674 10 72. Zapraszamy!